Tak, dzisiaj udało się zakończyć etap realizacji inwestycji, udało się również przekazać klucze i oficjalnie otworzyć i poświęcić obiekt na czterdzieści mieszkań w Lusławicach. To zadanie, to przedsięwzięcie zostało zrealizowane za kwotę ponad osiem milionów złotych, z czego ponad sześć milionów sześćset tysięcy to środki Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, a więc osiemdziesiąt procent kwoty, natomiast ponad milion czterysta tysięcy to wkład własny budżetu gminy Zakliczyn.
Gmina Zakliczyn jest przykładem tego, że można budować lokale, lokale komunalne, których jest tak obecnie brak na rynku. czterdzieści mieszkań dla najbardziej potrzebujących rodzin to bardzo ważna rzecz. Mieszkanie jest podstawą funkcjonowania rodziny i dlatego tego typu inwestycje są niezwykle ważne i oczekiwane. Dlatego też ogromne podziękowania dla pana burmistrza Dawida Chrobaka, dla Rady Gminy, dla wszystkich radnych, dla pracowników Urzędu Gminy, którzy przyczynili się, że tak sprawnie, szybko i na tak dobrym poziomie jakościowym została ta inwestycja wykonana. Mam nadzieję, że niebawem kolejne mieszkania będą oddane mieszkańcom Zakliczyna i wierzę w to, że tak jak pan burmistrz Dawid Chrobak powiedział, że to zapewni wszystkie potrzeby mieszkaniowe mieszkańców gminy Zakliczyn.
Bardzo duże ułatwienie. No, wspaniały tak program rządowy. Bardzo się cieszę, że no, my mogłyśmy skorzystać, tak. Nie możemy się już doczekać, aż właśnie no, już przystąpimy do realizacji wykończenia mieszkania, tak żeby się jak najszybciej móc wprowadzić.
Jesteśmy szczęśliwi, ponieważ dzisiaj odebrałam klucze, jak widać. Mieszkanie jest bardzo ładne, łazienka jest, powiem, że tak, umeblowana. Zostaje nam tylko kuchnia, mamy dwa pokoje plus salon.
Planujemy się wprowadzić się jak najszybciej, także mamy nadzieję, że część rzeczy zrealizujemy już przed świętami jeszcze w tym roku i z początkiem roku już będziemy mogli się wprowadzić. Dzięki takim inicjatywom, które udało się tutaj zrealizować, ciężko pracujący rodzice nie, nie muszą skupiać się tylko na zagonieniu pieniędzmi, by tylko a i aż właściwie zagwarantować dach nad głową swoim pociechom, ale mogą również zacząć myśleć o, nie wiem, dostarczeniu wykształcenia tym dzieciom, mogą skupić się na rzeczach, które są równie istotne jak sam dach nad głową.
W tym programie w budynku w Lusławicach powstało czterdzieści mieszkań jedno-, dwu-, trzypokojowych od około trzydziestu dwóch metrów do ponad pięćdziesięciu trzech metrów wielkości, czyli są to mieszkania przeznaczone zarówno dla rodzin z dziećmi, jak również dla osób samotnych, dla seniorów.